Ho! Nie sądziłem, że masz takie wzięcie z takimi paniami. Hej, to nie jest tak. Nie bądź taki niemiły. To dobrze być młodym. Bardzo dobrze. Dobra, wracamy do biznesu. Rozejrzyj się, przyjacielu. My friend. Dobra, i teraz tak, tu mamy. Kupimy sobie jeszcze jedną mapę zamku. I znając życie, kupimy o jedno mniej, gdybym spotkał jakieś leczenie. Zaraz, nóż bojowy już mam. W sumie, co ty tu masz ciekawego? No mało rzeczy. Później dopiero się odblokują jeszcze. Albo za nie. Nóż sprzedamy, chociaż nie, na razie nie będziemy sprzedawać. Bo mamy jeszcze kasiorki ile? 1253. Pięknie.
おかえり。
Witaj, Soma. Hej! Co? Ten człowiek. Kto? Hammer? Nazywa się Hammer, huh? Nie sądzisz, że jest troszkę straszny? Nie, myślę, że jest w porządku. Ale spójrz na ten arsenał za nim. Mówił mi, że otworzył tu sklep. Tutaj? Otworzył sklep w zamku? Jest naprawdę dziwny. Tak, jest trochę dziwny. Ale skoro mówisz, że to dobry człowiek, wierzę tobie.
気をつけてね。
Jak ty? <laughs> Dobra, coś... Ja robię jak berety normalnie. Czekajcie. Może sobie tu skoczymy, zobaczyć co jest, chociaż wątpię, żebym odblokował coś ciekawego. Zaraz. Szczęśliwy! Szczęściarz. Szczęśliwy nam da... O, super. Co takiego? Talizman szczęścia z A nie, myślałem, że od Hakuby. Że ta dziewczyna to ma właśnie tak na imię. Nie wiem, coś mi to... Coś mi się pieprznął. A nie, tu jest jeszcze... Nie, zaraz tu byłem? Byłem. Nie wiem, co mi to chodzi po głowie. Jakieś głupoty szaleją mi po głowie. Dobra, i teraz tak. Zaraz, skąd mi się powiększyło życie? Nie, nawet nie zwróciłem uwagi. Dopiero teraz. Dobra, nie będziemy zbierać pieniążków. Jak ominę, to trudno. Teraz tak, pasowałoby iść...
Teraz w prawo i na górę. Skoro mapa nam odblokowała, to znaczy, że tam mamy się kierować. Na zdrowy rozsądek oczywiście. Skapnąć się można. Kapa. Chociaż czekajcie, czekajcie. Dobra, zasejwuję sobie, żeby nie ryzykować, bo pokonałem bossa i wiele innych pierdół przeszedłem. A tu by się okazało, że nagle Soma został pokonany i co? I koniec. Trzeba przejść 20 minut gry. Nożyk bojowy wymiata. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Oj, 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 unik, pięknie. Pięknie unik, yeah. I co teraz, cwaniaczku? O, jest, hasta. A nie hasta, tylko włócznia. Mi się jebło. Z Order of Ecclesia, coś mi się mylą, Castlevania. Tyle ich grałem, że ja pierdzielę. Zaraz, tu jest przejście, to najpierw zobaczymy, co tutaj masz, czereśniaczku. Pięknie. Jesteś taki powolny, że nie mam określeń na ciebie. Lanca. Czemu ja zawsze biorę włócznię? Zaraz, gdzie jest lanca? Jest lanca. Lanca jeszcze dużo więcej obrażeń zadaje. I lanca to jest drugi rodzaj broni, jaki najbardziej lubię używać. Pierwszy to jest katana. Katany wszelkiej maści. O, jakiś harp sobie fruwa. Pięknie, żeś oberwał. Nie, i tak byś tam nie wleciał. Zaraz, czy ja chociaż dobrze idę, żeby się nie okazało, że wiecie. Nagle poszedłem tam, gdzie nie powinienem, albo gdzie nie mam jeszcze dostępu. Chociaż... Nie wydaje mi się. Jakieś skrzeki słyszę, harpiów. O, super, kolejna kraina. Dobrze, że mam tego Bugbeara, to przynajmniej wiem, gdzie jest coś ukryte w ścianie. I nie muszę szukać. I wtedy jest pięknie. No, aha, bo nie miałem władzy, bo chciałem coś skoczyć. Dziwne. Czuję towarzyszące tobie mroczne moce. Kim ty jesteś? Nie pytaj się o moje imię, zanim sam się nie przedstawisz. Właśnie. Jak tak można? Czy ty masz za grosz kultury? Co ty sobie wyobrażasz? Jak tak można? Tak. Nie mogę ci podać mojego imienia. Ale zwą mnie Jay.
Jay? Czemu ukrywasz swoje imię? Jesteś przestępcą? Nie, straciłem Nie, sorry, sorry, miałem inaczej być. Nie, sorry. Straciłem pamięć podczas wypadku w 1999. Nie pamiętam niczego, dopóki nie ocknąłem się w szpitalu. Ach tak, więc jestem Soma. Twoje moce. Urodziłeś się z nimi? Naprawdę nie wiem. Dopiero co się o nich dowiedziałem. Więc, jak sądzę, byłem w błędzie. Panie Jay, co pan robi w tym zamku? Oto jest pytanie. Mów mi, Jay. Na strach przed imieniem Dracula przybyłem tu z powodu przepowiedni. Myślę również, że moja pamięć może wrócić. Właściwie odkąd przybywałem. Czuję, jak wraca. A twój wypadek w 1999? Może Dracula jest z tym związany? Obawiam się, że masz rację, zwłaszcza że posiadam pewne zdolności. Jay, jesteś egzorcystą? Coś w tym rodzaju. Muszę teraz iść i jestem pewien, że się spotkamy. Do zobaczenia. Ja nie wiem, czy... Zaraz. A, dobra. Och, coś mi się... Piękny unik! I co ty na to, czereśniaczku? Teraz tak, czy iść na górę i w prawo? Wydaje mi się, że tam był boss, ale zaraz, poczekajcie, poczekajcie. Może sobie zejdziemy na dół, bo żeby coś tam odblokować, bo czuję, że i tak będę musiał tam zejść. A jeśli nie, no to mówi się trudno, trudno. Oglądaliście niepotrzebnie. Teraz tak. Dobra, najpierw zrobimy kółeczko, chociaż nie wiem, czy to dobry sposób. Ach. Pięknie żeś oberwał. I jest wielki szkieletor. I oberwałeś. Pięknie się z tym czuję. Nie zdążyłeś. I co ty na to? Kolejny Wooden Golem. O ty! Jak tak możesz robić? A, nie udaje ci się. Cienki z siebie fighter. <laughs> Hehe. Dobra, idziemy dalej. Dawaj, dajesz, dajesz. Yeah. <laughs> Lala, dawaj. O, na nie trzeba uważać, bo one mogą nam dać chorobę, przez którą nie będziemy mogli atakować przez pewien moment. Minotaur.
I pięknie, żeś oberwał. I kolejny nóż bojowy. To on też ma nóż bojowy. O, to już super, mogę sobie sprzedać jeden nożyk i będę miał pieniążki na flachencję. <laughs> Tylko po to poszedłem. Myślałem, że coś ciekawszego będzie. Może jakiś sekret albo coś. No ale skoro mam duszę, która mi pokazuje jakieś ukryte ściany, no to trudno się mówi. Trudno. Zmarnowaliście czas. Nie jest mi z tego powodu wcale przykro. A nie udało ci się, gargulcu. Cienki jesteś. <laughs> No dajesz, szybko. Oj, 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 oj. Rozwalaj ich. Szybko. Szybko rozwalaj. Nie wiem, coś tam się działo. Zombie oficer. Skok w trakcie uderzenia. Zwraca zdrowie. Oj, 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 oj. Skok w trakcie uderzenia. No nie wiem, czy to takie znowu zajebiste, żebym wolał widzieć rzeczy w ścianach, niż cudować ze skakaniem, a potem liczyć na szczęście, że mi się trafi leczenie. Oj, oj, oj. Ale i tak bym tego nie wziął. Ponieważ... Ach, kurde. Ponieważ nie mam wślizgu. Zobaczymy, czy tutaj opłacało się iść. No, oj, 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 coś przycina. Coś przycina, nieładnie. Z waszej strony. Uwaga, uwaga. Czyli, żem dobrze trafił. Dobra. I tutaj może sobie zakończę, bo coś chcę jeszcze porobić. Może sobie zacznę nową serię. Nie wiem, muszę się zastanowić. A tymczasem żegnam się z wami, do usłyszenia. Na razie.